Masterclass w formie lekcji, masterclass w formie szkolenia, masterclass jako nagranie wideo mojej osoby. Średni masterclass godzina dziesięć. Myślę, że jeszcze są do nagrania. W tym momencie, kiedy nagrywam ten filmik, jest połowa masterclass do nagrania, które będą dostępne po zalogowaniu się, po zapoznaniu się z regulaminem na stronie w w w kropka fundacja prawa ojca kropka p l. Po co to będzie? Po co to jest? I dla kogo? Jest to po to, żeby mnie troszkę odciążyć, bo doszedłem do takiego poziomu, nie jestem wszechwiedzący, oczywiście, że nie, i na pewno pewne osoby i bardzo dużo tych osób na poszczególne tematy wie więcej. Przede wszystkim prawnicy, radcowie prawni wiedzą znacznie więcej ode mnie w kwestiach aktów prawnych i jak to wygląda. Ja tutaj troszeczkę co innego chcę budować, co innego chcę przekazywać. <clears throat> Jest to forma nagrania w domu, w pracy, podczas podróży, kiedy możesz się zapoznać z konkretną tematyką. Masterclass będzie sześć. Opisywane są na webinarach, czyli każdy tematyczny webinar będzie masterclassą, czyli rozwinięciem, bardzo szczegółową analizą tych zagadnień związanych z poszczególną tematyką. W mojej ocenie na tą chwilę, czyli luty, marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w tych sześciu masterclassach, czyli w około dziesięciu, myślę, godzinach treści, w dziesięciu godzinach nagrania mojego, takiego jak ten, te, przekazuję całą swoją wiedzę, całą swoje doświadczenie, wszystkie swoje kruczki, spostrzeżenia, analizy, zagrożenia. Naprawdę spędziłem nad tymi rzeczami kilka miesięcy, żeby to stworzyć, żeby to wymyśleć. Na wiz-, na wizerunku, na wzorach osób, które w Polsce działają w innych branżach bardzo prężnie, bardzo profesjonalnie przedstawiałem to wizerunkowo, marketingowo, nagrywałem w sposób jasny. Ja korzystam również nieraz z bezpłatnych e-booków, z bezpłatnych takich webinarów, szkoleń. No i w tej dziedzinie, w którą ja się zajmuję, w którą się fundacja zajmuje, próbuję takie coś stworzyć. Jaki przyjdzie tego efekt? Czy to będzie miało wzięcie? Czy to będzie pięć osób w roku? Czy to będzie pięćset osób w roku? Ja bym chciał jak najwięcej. Ja bym chciał, żeby to miało sens i dzięki temu ja mogę dalej rozwijać inne kwestie, a tu to, co nagrane, niech to krąży, niech to się dzieje, niech to się rozwija.